Cześć, witajcie pierwszego dnia naszej wielkiej podróży po Chinach. Takiej trochę pieszej, trochę pociągowej. Startujemy z Makao, w którym tutaj biegliśmy wczoraj maraton. Spędziliśmy trzy, dwa dni spędziliśmy w Makao. Teraz musimy się pieszo dostać na stację kolejową Zhuhai, taką, tak jakoś się nazywa, Słuchaj, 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 o, na stację kolejową Słuchaj musimy się dostać, a przy okazji przejście lądowe, przejście graniczne między Makao a Chinami. Jest godzina szósta pięćdziesiąt osiem rano. Wiesz co, a może to jest tam, zobacz, Railway Station. Znaleźliśmy Zhuhai Railway Station, ale musimy najpierw, ponieważ jest po stronie chińskiej, musimy najpierw znaleźć przejście e, przez granicę. Trafiliśmy, to jest stara portugalska brama prowadząca do Chin.
Sama granica była zasadniczo dosyć prosta. Prawie udało nam się przejść na biometryczny paszport, ale tylko prawie.
Śmiało wbijajcie do Chin, nie ma wizy, podchodzi się, mówi się dzień dobry, zarezerwujcie sobie tylko pierwszy nocleg, żebyście mogli podać adres hotelu, jak w wielu innych krajach. No stress, szybko i tyle, jesteśmy w Chinach. Teraz na dwa pociągi i do Kaipingu dalej. Nasze pierwsze chińskie jedzenie. No, dogadaliśmy się z paniami. One tam robią krzaczki palcami, my minami i zamówione pierożki momo, a Szymon wegetarianin makaron. Przeszliśmy kolejną kontrolę lotniskową, tylko że na dworcu P K P chciałem powiedzieć, kolejowym, a teraz trzeba znaleźć nasz peron.
Dogadać się z nimi w ogóle nie można. Nawet jak sobie coś przetłumaczysz z tego, z krzaczków na nasze i pokazujesz mu paluszkiem, to on i tak nie wie, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, jak tu zjeść i co zjeść.
Jest naprawdę bardzo spoko. Mega mi się podoba, jak to jest zorganizowane.
Nie trzeba mieć żadnej wiedzy, doświadczenia. I idziesz po strzałkach, po literkach. Są też zawsze literki angielskie, znaczy się alfabetu łacińskiego naszego. Wchodzi się bez biletów na paszport, bo jak kupujesz yy, bilet kolejowy jakiś, to podajesz numer paszportu i paszport jest twoim biletem. Nic nie drukujesz, nie masz żadnych dodatkowych informacji. Pokazujesz, oni sobie skanują paszport i pokazują, gdzie na pociąg. Rewelacja. I co dalej mamy?
szesnaście D, szesnaście F.
Tak sobie siedzimy, dłubiemy w nosie i czekamy na odjazd. Ruszyliśmy punktualnie, co do sekundy. Jakie to jest wszystko ogromne, ale jak rewelacyjnie zorganizowane. Szachmat, Europo. Szachmat. Szybciutko coś wchrumamy. Na stacji taki fast food, trochę nie fast food i zaraz mamy następny pociąg, dwie godzinki, już do Kaipingu. A w Kaipingu też łatwo, łapiemy Didi, czyli tutejszego Ubera i jedziemy na wieś. Teraz już jedziemy takim podmiejskim pociągiem. Mamy ile? Półtorej godziny jazdy?
Godzinę i parę minut.
Godzinę i parę minut. I też, mimo że podmiejski, proszę państwa i panów i pań, yy, odjechał co do sekundy. Ale już tak bardziej swojsko, już się kłócą. Ekstra. Ja jeszcze nie umiem. O co tu tak... Co tu tak mi się przekręciło? Ja jeszcze nie umiem się zorientować, kiedy oni się uśmiechają, a kiedy się denerwują. A nauczymy się.
醉酒滋事等违法犯罪行为严厉打击。
Stary żart z brodą. Toruń Główny, wysiadać stare pierniki. I gdzie ty mnie tu na wieś przywiozłeś? A gdzie tu są wieżowce jakieś? Gdzie tu cywilizacja? Dzicz? Dzicz, panie.
Raz, dwa, załatwiliśmy taksiarza. W Chinach rządzi aplikacja Didi. Żegnamy nasz dworzec. Ile tam było tych kilometrów? Z dziesięć, nie?
Gdzie?
Do tego hostelu.
Nie wiem.
Do naszego hostelu mamy jakieś dziesięć kilometrów. dwadzieścia pięć złotych nas to wyjdzie. Jedziemy. Pod względem dworców kolejowych mają rozmach nieopowiadalny.
Ci wyślę film.
Słuchajcie, to jest dworzec kolejowy wielkości największych lotnisk na świecie.
Dobra, to ci wyślę film, bo chciałem ci pokazać, jak gigantyczne... Znaczy inaczej, bo one...
Nie ma końca. Jeden z trzech dworców kolejowych w tym mieście. Znaczy ja tu ładnie wyszedłem? Mm. Niedługo muszę się ogolić, bo siwieje. Są strasznie wysokie wagony. Normalnie ze cztery i pół metra. Dużo, dużo wyższe niż w Polsce. Będziemy jedyni w tym pociągu w wagonie numer jedenaście. Peron jest ponumerowany. Wszędzie jest pozaznaczane, o. Tu wagon numer dziesięć się zatrzyma. A nasz jest tam jedenastka. A tam były wagony od jeden do dziewięć.
Okej.
No i bardzo ładnie. Wszystko się zgadza. Pan oficer przyszedł, a co wy tam lezieta? A my, bo my mamy jedenaście. Tylko jedenaście po Chinach to się pokazuje tak dwa. A zobaczcie, jak Szymon ładnie się ustawił w kolejce.
Okay. Pod tablicą. sto sześćdziesiąt na godzinę tylko jedzie.
Jakoś znajdziemy sobie wolne łóżko i... Cicho, bo tu ludzie śpią.
A, czekaj, tu jest coś siedem, osiem.
Tamte górne? Jak ja tam niby wejdę?
Może drabinkę.
Jak ja niby wejdę tam wysoko? Po drabinie.
No nie wiem. <laughs> Na razie się przyzwyczajam do wysokości. Chyba wysoko tu jest, powiem ci.
A ja sobie na razie posiedzę przy stoliku. Pójdziemy na kawkę. Przecież jak ja tam wejdę na górę, to nie zejdę już. Mam pięćdziesiąt dwa lata mam. I po to, drogie dzieci, warto chodzić na gimnastykę, żeby w chińskich pociągach móc, móc wchodzić na górne łóżeczka. Idziemy szukać jakiegoś restaurac-, restauracyjnego, żeby wypić kawkę, bo jesteśmy bez śniadania. A przy okazji obejrzymy sobie pociąg. Bu-, buja jak w P K P.
Jest umywaleczka, jakby ktoś był brudny. Łazienka zajęta, to pokażę dalej. A, my to my tak sobie nie pochodzimy, stary. Dzieci na świecie wszędzie są takie same, machają łapkami. Mają, dziewczyny też. Dziewczyny się uśmiechają. Staruszkowie tylko mają taki poważny wzrok.
Hello.
Hello, hello.
哎呀，very good 啊，Hello，
No.
啊，是啊，开心。
Pani sobie zupkę wciąga. Oczywiście chińską.
Zamówimy i... Zobaczymy, może być na końcu świata.
Może go w ogóle nie być. To jest dla palących. Panowie grają w karty.
Co masz? Tak.
No tu najarany jest strasznie. Fajami. Kurczę, nie wiem, czy tu jest restauracyjny. Bo bym coś zjadł, ale może nie ma. No jak zapytam?
Nie wiem.
Szymon ma pomysł. Zapytaj może, czy jest restauracja. Przepraszam, jest restauracja? Pan miał dziurę w skarpetce, ale wstyd. To jest taka ładniejsza łazienka dla niepełnosprawnych. Tu już są takie bardziej wypasione, jedną klasę wyżej i drożej. O, wygląda to tak. O, muszę wejść, super. Są cztery łóżeczka, a nie sześć. No i przedziały są zamykane wtedy. To ciekawe. Pani gotuje sobie kawkę, jest kibelek. No, tutaj to jest w naszej klasie kibelek jest na Adama Małysza. Super.
Będziemy żyć.
Jest restauracja, będziemy żyć. Pokażę wam, jak dzidzia wcina.
Po angielsku, hi to jest po angielsku.
Smażony makaron, zupa z makaronem, ryż, zupa pomidorowo-jajeczna, zupa z wodorostów i jajek, bento z klopsikiem, pożywne śniadanie.
Coś wybierzemy. Wybraliśmy sobie jajecznicę. O, to to jest jajecznica, to za dwadzieścia osiem, drugie od góry. Jak zjeść jajecznicę pałeczkami? Troszkę jestem... Myślałem, dobra, będę udawał, że to są widelce.
Dawaj.
Jak się kilka dni w Chinach spędzi, to pałeczki już nie stanowią problemu. Bardzo szybko wchodzi.
Jajecznica pałeczkami. Dobry pomysł. <laughs>
Wagony bardzo przypominają kolej transsyberyjską. To są te otwarte trzeciej klasy z łóżkami, tak zwany hard top. Całe szczęście my dużo daleko nie jedziemy, mamy tylko dwie i pół godziny do Guangdonga jakiegoś, już zapomniałem. Ale pociąg robi trasę kilkudziesięciogodzinową gdzieś tam spod zza Pekinu. Eee, ho, ho gdzieś. No więc takie leżące, śpiące na pewno się przydają. Proszę, pani przodem. No, standardzik łóżeczek i miejsc jest taki sobie, ale jak ktoś nie ma wyżej dup niż, niż rozumu, czy jak to tam było w tej legendzie, to powinien być zadowolony. Przygoda jest na pewno większa niż jazda taksówką. Zapraszamy do Chin.
Oj, oj, nie wiem, taksówką, taksówką jest większą przygodą pojechać, bo jest <laughs> praktycznie niemożliwe zdobyć.
I wysiądnięte. Zobaczcie, jaki mostek mają, żeby nie wpaść w przepaść.